Cześć wszystkim, witam Was w odcinku chyba numer cztery, jeśli się nie mylę, z serii Czo Ten Saker. Jak widzicie, troszkę sobie ćwiczę. W poprzednim filmiku też pokazywałem, że trochę ćwiczę. No, trening się zmienił, już wszystko tłumaczę. Jak widać, nie robię dzień dobry, tylko zmieniłem na martwy ciąg na prostych nogach, bo bardzo nie polubiłem dzień dobry i stwierdziłem, że po próbach leciutkich, że całkiem spoko mi się robi właśnie martwy na prostych, kolan nie obciążam i nie obciążam o dziwo też również barku przy aktualnym, przy aktualnej sile, czyli tutaj widzicie dziewięćdziesiąt kilo na dziesięć powtórzeń. Oczywiście sobie robię powolną progresję, jak we wszystkich ćwiczeniach. No, jeśli chodzi o łydki, to z reguły ćwiczę na innej siłowni i tam robię tylko brzuchatę. <clears throat> Tutaj w Czempionie mamy fajną maszynę na siedząco, także pompuję sobie też, też płaszczkowate. No jeśli chodzi o łydy, to nie ma problemu, tak, bo i moje kolana, i bark są wyłączone z pracy. Ogólnie w dalszej części filmu powiem, co tam się z tymi moimi kontuzjami dzieje aktualnie. No póki co opowiem, jak ten trening emeryta rencisty wygląda, co nie? No, także jeśli chodzi o nogi, to by było wszystko. Następnie jak już skończę robić nogi, aha, nogi, także plecy trochę pracują, bo jako że nie mogę robić nic na najszersze stricte, to ten martwy na prostych jest taką formą stymulacji no, całych pleców, tak? Także i te najszersze trochę dostają, także się cieszę. Tak, przechodzę następnie do ramion. No i zaczynam ciężko od bicepsa właśnie sztangą. Staram się nieruchomo trzymać ramiona, żeby właśnie bark nie wysuwał się za mocno, żeby ramię się nie wysuwało za mocno do przodu, wtedy nie obciążam barku. No i tu tak samo z progresją, aktualnie robię pięćdziesiąt kilo na sześć powtórzeń. No i triceps na wyciągu, też w tej pozycji bark się nie skarży na to, co robię, także, także sobie robię. No i myślę, że się nie uszkodzę jakoś tam mocniej. Tak, potem robię przerwę od bicepsa i tricepsa i jedyne ćwiczenie na barki, które wykonuję, to właśnie są wznosy bokiem. Do tego poziomu, czyli tak tuż poniżej dziewięćdziesięciu stopni, robię to bez bólu, na ściągniętych łopatkach. O dziwo jest całkiem spoko. Tutaj już robię więcej, bo robię po dwadzieścia powtórzeń lekkim ciężarem. Też oczywiście z progresją. Teraz jestem na dziesięciu kilogramach na dwadzieścia powtórzeń. Chyba w, tak, w czterech seriach.
No i coś tam, coś tam te barki powiedzmy zaczęły łapać yy, dawnego rozmiaru. Oczywiście to jest połowa tego, co było około, nie sądzę, że jakoś więcej, no ale nie wyglądam jak osoba niećwicząca, także, także się cieszę z tego. <clears throat> Jak już skończę ten yy, katorżniczy trening barków, oczywiście żartuję sobie, bo tylko cztery serie robię, to wracam do ramion i kolejną super serię wykonuję właśnie młotki, żeby mięsień ramienny złapał i ramienno-promieniowy również. Także to na biceps i tu tak samo staram się z progresją. Teraz dwadzieścia kilo aktualnie w młotkach i przechodzę do francuskiego wyciskania leżąc, tylko że hantlami, bo to mi pozwala utrzymać ramię w takiej pozycji, żeby również bark nie dostawał w dupsko, nie? Kiedy, kiedy to wykonuję, ale to widzieliście na poprzednim filmie, bo identycznie robiłem. Także tu pozostało bez zmian. No i co? Na klatkę niestety odpuściłem ćwiczenia nawet bardzo lekko, bo, bo jednak czułem ten bark. Także tak wygląda cały mój trening, do tego jeszcze dokładam przedramię. No i niestety tylko tyle mogę, tak? I teraz zobaczycie, jak to wygląda yy, bez ciuchów. <clears throat> No i bez... Tu myślę, że nie muszę nic opowiadać. To, co widzicie, tak to na, na dziś dzień wygląda. No jeśli chodzi o te moje kontuzje, to z kolanami aktualnie jest tak, że mm, wytworzyły mi się już blizny na tych więzadłach rzepki. Także no powiedzmy, że idzie w dobrą stronę. Jeszcze nie są zupełnie zdrowe, bo jeszcze tam jakieś małe y, dziurki są w tych więzadłach, ale już praktycznie całe mam z powrotem. No jeszcze mnie bolą, ale myślę, że do końca wakacji już będzie dobrze i powoli będę mógł wracać bardzo powoli do treningu czworogłowych. Także to z kolanami. Jeśli chodzi o bark, no to jest bez zmian. Aktualnie czekam na rezonans, tak jak widzieliście na miniaturce. piętnastego lipca będę robił rezonans magnetyczny i po wynikach tego rezonansu stwierdzę, co mam robić dalej <clears throat> z moim lekarzem. No, diagnoza nie, się nie zmieniła, tak? Pra- prawdopodobnie za rok około ten bark będzie zdrowy z powrotem, no ale może po tym rezonansie wyjdzie coś nowego i się okaże, że na przykład będzie można wcześniej yy, mnie uratować, szybciej, żebym mógł wrócić.
No, także jeśli chodzi o kontuzję, to tak to wygląda. Mm. Cóż, no, forma jak widzicie, jeśli chodzi o dietę, to naprawdę źle, to znaczy jem to, co mi wpadnie w ręce, to na co mam ochotę dosłownie, kompletnie nie liczę kalorii, ale nie jem dużo. To znaczy myślę, że dwa do trzech tysięcy kalorii dziennie, bo na więcej jakoś nie mam apetytu. Białka to naprawdę malutko jem, bo białka spożywam pewnie około pięćdziesiąt gram na dzień. No ale jak widać wystarczy, żeby utrzymać taką, yy, taką jak widać formę. No. Słabo bardzo, ale jest jak jest. No cóż, będę informował oczywiście dalej, jak to się zmienia. Yy, dzięki za wysłuchanie i dzięki za wsparcie w komentarzach. Naprawdę yy, te pozytywne komentarze mi pomagają z psychą, bo, bo jak się domyślacie, bywa słabo, nie? Także trzymajcie się, dzięki za to, że jesteście i pozdrawiam wszystkich widzów. Elo.